Let's just say I'm using my uh, Japanese license to drive right now.
Witajcie moi kochani, witam was serdecznie w ten, no jakby nie było, bardzo ponury,
<laughs> Not like you're not used to it. You've been driving since you were like, what, fourteen or something? Yeah.
jesienny albo ewentualnie wczesnowiosenny dzień.
I was pretty much winning races when I was fourteen or fifteen, before I could even get a license.
Chociaż, hmm, zawsze mówiąc takie rzeczy uświadamiam sobie, że tak naprawdę od momentu, gdy ja to nagrywam, do momentu, gdy wy to zobaczycie, czasami mija od kilku do kilkunastu dni, więc w momencie, gdy wy to będziecie oglądać, może być piękna pogoda.
I used to make other drivers so mad when they learned they'd been served up by a kid. Well, you know, that's what I heard. Hey, whoa, we gotta get ready to go here. Our next set's coming up. Gotta keep on moving. Appreciate you stopping in, Leo. All right, let's see what else we got going on today.
Yeah.
Hmm. Uh, what?
Okej, tak czy inaczej, jeszcze raz witam was serdecznie w kolejnym odcinku gry Need for Speed Pro Street.
Hold on. Yeah, I'm gonna get to that. Yeah, just hang on with that. All right, wait, wait.
Ja jestem Brave i zapraszam na coś wyjątkowego.
Let's see here. What else? This is a huge turnout. We've had a lot of great action on and off the track.
Tak, wiem. Jeśli ktoś oglądał mnie już wcześniej, to zdaje sobie sprawę, że bardzo często to powtarzam.
It's hard to keep track of everything that goes on at a super promotion show.
Słowo wyjątkowe. Ale dzisiaj to naprawdę będzie coś wyjątkowego.
We got a couple hundred cars in the car show, tons of cheeky boos, and of course, a swimsuit competition.
Dlaczego? Ponieważ, moi drodzy, dzisiaj Mistrzostwa CHICAGO.
Hey everybody, it's J-Mac on the mic, and we're gonna take ten here.
Tak jest, dotarłem do pierwszych Mistrzostw CHICAGO.
Don't you guys go anywhere.
Nie było łatwo, przyznam się szczerze.
Stick around.
To, co wy jesteście, to, co możecie zobaczyć na moim kanale, e, oczywiście, umówmy się, <laughs> popracowałem nad tym, żeby było co oglądać, chociaż i tak niestety czasami nie spełniam norm, które sobie sam założyłem.
You're here at Super Promotion.
Tak czy inaczej, moi drodzy, po raz kolejny mm, udało mi się dotrzeć do mistrzostw. Dlaczego po raz kolejny? Bo już kiedyś to zrobiłem dawno temu. I tak naprawdę tylko to mi się udało zrobić w ProStreetie. Dalej już nie zaszedłem. Więc teraz powiedzmy wchodzę po raz drugi do tej samej rzeki. Zobacz, zobaczymy, jak dalej potoczy się moja historia. Okej, ale znowu się rozgaduję, a to nie o to chodzi. Zobaczcie, na pewno jeśli już oglądaliście poprzednie filmy, no to już widzicie, co się zmieniło. A zmieniło się, moi drodzy, sporo. Przede wszystkim mam nowy samochód. Pozbyłem się tego poprzedniego, chciałem powiedzieć złomu, no ale niestety nie chcę obrażać samochodu, który jakby nie było, doprowadził mi do tego momentu, tak? Mówię tutaj o Nissanie. Zostawiłem Cobalta, zakupiłem Cobalta, tak? Oczywiście już pokazuję. O, właśnie tak wygląda. E, oczywiście Chevrolet. No i poszedłem w tą samą e, sprawdzoną markę, jedną z moich ulubionych, e, a mianowicie również w Chevroleta, tym razem w Chevelle S S. Jakby ktoś miał wątpliwości, to nie pięćdziesiąt pięć, <laughs> tylko S S. W którymś odcinku już to wyjaśniałem. No dobra, tak więc spróbuję swoich sił w mistrzostwach CHICAGO. Czuję, że nie będzie łatwo, powiem wam szczerze, ale to jest taki pierwszy etap tej gry, gdzie tak naprawdę em, coś się dzieje na poważnie, tak? Do tej pory to były wszelkiego rodzaju eliminacje, sprawdzanie własnych umiejętności, a w moim przypadku bardzo często szczęścia. No dobra, tak więc e, zobaczymy, jak się z, e, mój nowy nabytek sprawdzi. Jest to kawał samochodu, kawał silnika, ale stety bądź niestety, liczy się również umiejętność jazdy.
Mamy pięć konkurencji: grip, e-, eliminacje sektorowe, próbę czasową i dwa dragi. Jak wiecie, mam nadzieję, w dragach szło mi do tej pory najlepiej. Ale z kolei tego srebrnego Chevroleta, czyli Chevroleta, którego wybrałem do dragu, e, tam wybrałem, może za dużo powiedziane, tak wyszło. <laughs> E, niestety nie rozwijałem zbytnio, więc mogę teraz napotkać jakieś przeszkody. Dobra, przechodzę już do konkretów. Zacznijmy może od, e, od gripu. Od starego, <laughs> że tak powiem, sprawdzonego już gripu. Trasę mamy troszeczkę trudną, ale okej. No i zobaczymy, jak się sprawdzi mój nowy nabytek. Swoją drogą to takie muscle cary, bo tak się ładnie nazywa te samochody. Szczerze, osobiście uwielbiam, tak? Od, od pierwszych N F S-ów, jak się tylko pojawiły, po wszystkim znane i lubiane <laughs> filmy, a raczej serie filmów Szybcy i Wściekli, tak? Tam zawsze Vin Diesel, czyli aktor, który grał tam główną rolę, miał takiego, już nie, nie, nie pamiętam dokładnie, czy był to Chevrolet, czy może jakiś tam Dodge. Okej, na razie jest nieźle. Ładnie się zbiera, bardzo ładnie. Wow, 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 wow. Ja cały czas zapominam, że to już nie te czasy N F S-y, gdzie można się przepychać, ale wybaczcie mi, liczy się wynik, nie? Okej, ładnie, ładnie. Wow, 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 wow! Co to było? Gamoniu. Okej, widzę, że zapomniałem jeszcze o bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie nie zainstalowałem nitro. No dobra, będę musiał sobie jakoś poradzić. Na razie jest nieźle, naprawdę autko zbiera się całkiem sympatycznie. Ło, ten smog mnie kuźwa wystraszył. Ale posłuchajcie tego dźwięku, oczywiście wychwyćcie moment, gdy ja się przymknę i posłuchajcie silnika. Naprawdę bardzo fajnie brzmi. Okej, na razie to się niestety za bardzo obijam. Co wam jeszcze powiem? E, wydałem praktycznie wszystko, co uzbierałem. A uzbierałem tego sporo, ponieważ dosyć solidnie w ostatnim czasie grałem. Głównie po to właśnie, żeby, e, żeby uzbierać mamony. I praktycznie wszystko wydałem, zainwestowałem głównie w ten samochód. A mówiąc już wo, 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 w szczegółach, głównie w aspekt prowadzenia tego samochodu, może tak. Przyspieszenie ma super, moc równie dobrą, rekord okrążenia, ok, ale tu mnie wyprzedzają.
A long way to go, though, before this one is done.
Um, Muscle cary, przynajmniej w grach, z tymi, z tych, które miałem do czynienia, o, tu jakiś lekki drift. E, Muscle cary zawsze miały problem z, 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 że tak powiem, z, no właśnie,
Uh-oh, uh-oh, looks like we got a little trouble in turn one.
z prowadzeniem, tak?
He's still moving.
A raczej kierowcy mają <laughs> problem, niedoświadczeni, tacy jak ja. Tym, wo, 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 wo. Zobaczcie, ciężko, ciężko w ten zakręt, nie? Każdym innym sportowym samochodem wszedłbym na pewno lepiej. No tutaj niestety, to są muscle cary, czyli, czyli samochody, które przede wszystkim mają e, potężną moc, potężne silniki, e, rozwijają naprawdę bajeczne prędkości, jeśli tylko im się na to pozwoli, czyli e, wyjedzie się na prosty odcinek i da im się czasu, żeby się rozpędziły.
Very strong runs out there, and they have got to be considered among the race leaders today.
E, niestety, no ciężko się je prowadzi, dlatego trzeba inwestować już od samego początku, to taka rada z mojej strony. E, ła! Ła!
Ooh, ouch! Now that corner is proving to be very unlucky to some.
Okej. Okay. Układ kierowniczy i tego, tego typu rzeczy, które wpływają na jazdę. Dobra, mam jeszcze jedno okrążenie przede mną. Niestety jestem na czwartej pozycji, czyli tej najgorszej. Ten zakręt idzie mi najgorzej. No już jestem na piątej. Dobra, muszę się skupić. Brakuje mi tu trochę nitra, naprawdę.
There's
Zobaczcie, co ja zrobiłem z tego pięknego samochodu. No, taki piękny lakier. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo mi bardzo.
really got his work cut out for him if he wants to take the lead today.
Taki turkusik, można powiedzieć.
Every driver full of skill. Man, we
Kurde, jakbym wszedł w ten zakręt tak jak trzeba, sorry za podniesiony głos, to miałem, miałem szansę ich wyprzedzić, a tak to co?
too good out here.
Kurwa!
See if he can live through this.
Jezu, jak ja poobijałem to cacko.
Man, everyone's
Aha, aha. Oh my goodness. To mi jakieś derby przypomina. Dobra, zaraz będzie w cudzysłowie ostatnia prosta. Kiepsko to widzę, ale jeszcze może coś się wydarzy. No nie, no skończę na tej pozycji.
This is it, the last lap, the last lap of...
Serio? Ło, ło, ło.
Whoa, he just took a hit in that turn. What do you expect, though? All these guys one hundred percent. They're trying to squeeze by each other out there.
Kurde! Głupi zakręt. No dobra. Miałem szansę nawet na trzecie miejsce przed chwilą, ale niestety szansa niewykorzystana, a raczej zmarnowana. Czyli miejsce szóste. Samochód jest, e, szczerze, bajeczny, ale jeszcze nie w moje ręce. Kiepsko, kiepsko, kiepsko. Wiem, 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 ktoś z was teraz... O Jezu!
What's everybody thinking about Brian Cooper? You gotta admit, he's looking good on paper.
Zobaczcie, zobaczcie, jak on wygląda. Co ja, co ja zrobiłem?
He's been winning street races for years, and now he's starting to show it at super promotion races.
Dobra, teraz pytanie, czy ja będę miał w ogóle cash, żeby to naprawiać, bo zobaczcie, jaki jest stan mojej gotówki, to jest tylko tysiąc trzysta dwadzieścia dolców, umówmy się.
I wouldn't bet against him, that's for sure. Man, this is turning into what?
Naprawa samochodu będzie kosztować dwa tysiące, nie mam takiej kasy.
Man, this is really turning into... Huh? Give me a second here, folks. Hold on.
Oj, nie.
When? When are we gonna get going again?
Dobra, ale naprawiłem.
Huh?
Nie wiem jak, przyznam się szczerze.
Are we all good or what?
Ale najważniejsze, że naprawiłem.
Oh, okay, they're ready now.
Eee, co ja chciałem powiedzieć?
Alrighty then. Okay, sorry. Well, it sure feels like these things keep growing every year, huh?
A, ja wiem, co możecie, możecie sobie pomyśleć i pewnie słyszycie, bo mimo wszystko nie da mi się e, wygłuszyć tych, e,
How many people we got out there? Eight, ten thousand? I've been working these events for like ten years now, and I remember doing super promotion races back in the nineties.
e, tych dźwięków. Chodzi mi o, o, kla- o klawiaturę, tak? Tak, przypominam, gram na, gram na klawiaturze, wiem, że dla niektórych to jest po prostu jakieś świętokradztwo.
This is it. We got our first round ready to go here.
Powinienem mieć kierownicę, tak? A przynajmniej pad.
We got two guys that are looking at each other through the window, and they are definitely not trying to make friends.
Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale już o tym mówiłem wielokrotnie, że nie jestem aż tak wielkim fanem mm, e, tych zręcznościowych gier, e, wyścigów, znaczy się. Lubię po prostu, lubię się pobawić, a do zabawy, no przynajmniej na moje potrzeby wystarcza mi e, klawiatura, choć zdaję sobie sprawę i przyznaję rację
Now, this is really sad, really bad. Kind of makes me want to cry. Cooper, oh, let's do this. Come on, everybody, let's do this.
w większości przypadków, że
That's what we're waiting for. They are rolling.
e, na kierownicy, a nawet już na padzie grałoby się o wiele lepiej. Chociaż powiem wam tak, pada mam, ale też już o tym mówiłem, uwaga, chyba mi się nawet udało ładny wynik wykręcić. Okej. No i zobaczmy, jak byłem na tle rywali. Wow, wow, ładnie. Ryan Cooper z wynikiem osiemnaście trzydzieści siedem na chwilę obecną najlepszy. Eee, rozkręciłem się do dwustu sześćdziesięciu sześciu, ej, no to bardzo ładnie. O czym ja tutaj mówiłem? A, że mam pada, ale też o tym wspomniałem wielokrotnie, że pada wykorzystuję głównie do zręcznościowych gier, ale stricte um, gier walki, tak? Bijatyk. Co zresztą już podejrzewam, niedługo będziecie mieli okazję zobaczyć w kolejnym e, Let's Gameplayu, e, który wam zaprezentuję. Ok, ale na razie nic więcej nie zdradzam.
That ninety-nine Civic has been around, and so has its driver, Joe Tackett. He is a madman behind the wheel. The guy is absolutely nuts, which means he's gonna be one exciting dude to watch out there.
Czasami mi się udaje ładnie kręcić, palić te gumy, a czasami nie. Ja nie wiem, ograniczenie klawiatury.
Oh, oh, hold on. There's the flag. There's the flag, everybody. And here we go.
This is it. Oh, good job. Good job there, dude.
Nie wiem, czy mi w to uwierzycie, ale ja naprawdę uczciwie obserwuję tą e, dziewczynę, <laughs> która macha e, flagą oczywiście.
Oh, looks like a drag race. They are so close.
Nie wiem, o czym myślicie. <laughs> To naprawdę bardzo pomaga. E, różne są techniki, na przykład mój kolega sobie liczy, tak? Przyzwyczaił się, że, to, że policzył bodaj sobie do trzech albo do dwóch i pół i wtedy, tak? Wtedy jak gdyby rusza, żeby nie zrobić false startu. Dobra, moi drodzy, drugi, chyba nawet lepszy mm, mój wynik, czyli osiemnaście czterdzieści jeden. No na tle reszty ekipy jestem, no nie, a jednak nie, jednak nie lepszy. O, tam było cztery sekundy, cztery setne sekundy, można powiedzieć. Jestem gorszy. Dobra. Okej. Został nam jeszcze jeden. Nie przedstawiam dzisiaj rywali, nie wiem, no sorry, <laughs> brak kultury, ale no dobra, po, poprawię się przynajmniej przy ostatnim wyścigu, mianowicie Ryan Cooper kontra Carl Sanner.
This is it. This is the deciding round.
Już nie mam tego samochodu.
These drivers aren't taking any prisoners. We got a bit of a grudge match going on out there.
Takiego znaczy się, dobra.
Folks, what do you think about that smoke? <laughs> Pretty sad. Yeah, yeah. Hey, I see a flag out there. We're just seconds away now. They're off. They are off. Oh, we got a real close one out there, folks.
No i okej, jest nieźle. A nawet powiedziałbym chyba, że bardzo dobrze. Tak jest. No i teraz pobiłem <laughs> swój własny dzisiejszy rekord. I szczerze nikt mi chyba nie zagroził. Jedynie zbliżył się Pedro Wilson i on pewnie zajmie drugą pozycję. I tak właśnie jest. A ja z wynikiem osiemnaście trzydzieści jeden, moi drodzy, wygrywam. No i super, gotóweczka. Na to też, <laughs> nie ukrywam, liczę. Wynik pięć siedemset bardzo ładnie i trzy tysiące gotówki, jeszcze lepiej.
Oh, yeah, baby, nice. I like what I'm seeing from this Ryan Cooper, too.
Zapiszemy tę grę.
It is good to see the pressure of super promotion didn't get to him.
Przyznam wam się szczerze, właśnie teraz to sprawdzę.
Of course, the day's not even close to being over, so we'll see if he's got the staying power.
Eee, tak, czyli tu muszę zdominować, tak? Czyli tu jest taka sytuacja, jak już dwukrotnie miałem okazję wcześniej podczas tej gry, a wy chyba raz widzieliście, tak?
So, if I may, let me tell you about this. What was that? Oh, look at that dude down there. We got a guy out there having too much Today.
Są takie, były takie mm, dni, tak, dni wyścigów, gdzie nie było możliwości tylko zwyciężenia, tylko była możliwość, znaczy zwyciężenia, a jak gdyby, yy, no dobra, nie było tylko możliwości zwyciężenia, znaczy nie było też możliwości zwyciężenia, tylko była tylko, o Jezu, co jak chrzanię za głupoty, blablabla.
Hey, dude, chill. You hear me? Get, go get something to eat or something. Oh, anyway, where was I? All right, attention down there in the car show area. Everybody listen up. Uh, quick announcement. I've got a uh, car, a little blue car down. I can't tell what it is.
Chodzi mi o to, że były już takie sytuacje, że był dany wyścig, dany dzień można było tylko i wyłącznie zdominować, tak?
Uh, license plate N F S C A R B N. The little blue car, you'll know it's you because it's got the crazy N F S C A R B N license plate.
Tak jak jest w tym momencie. Muszę zająć w każdej konkurencji pierwsze miejsce, żeby wygrać, żeby zdominować te mistrzostwa, czyli inaczej rzecz ujmując być najlepszym.
You're parked right in front of the Super Promotions tent. Good deal. Uh, you gotta move it. If you don't move it, somebody's gonna move it for you. Get down there right away, please.
Udało mi się.
Thanks.
<laughs> Dobra, drag mi wyszedł całkiem nieźle, więc teraz weźmiemy się za coś innego, czyli kolejna próba dla mojego Chevrolet.
Hey, this is J-Mac. I am holding down the microphone duties here at Super Promotion for you guys today. There's tons more coming up, so just hang on.
Moja, jaka jest paskudna pogoda za oknem, kuźwa mać. Okej, ale wracamy już do tematu. Joe Tocchet, Ryan Cooper, Matt Pritchard i Angelo Rowley.
Oh my goodness, we've got massive drivers ready to fight it out.
Szczerze nie lubię za bardzo te, tego rodzaju wyścigu.
Everything you could want in a grip race. Listen to those engines, they are ready to go.
Ładne fury mają tutaj koledzy, ale ja równie piknął.
All right, people, are you ready? Oh, the race is on.
No i dobra, zobaczymy jak wygląda trasa. No nie jest tak źle. Ale na, na tych zakrętach już będę miał delikatne problemy, jak sami widzicie.
Right on, people. The first lap's
Naprawdę, to nie jest samochód stworzony właśnie do zakrętów.
race. I'm sure these guys are really serious. That's riding on their own performances here today, so it's gonna get intense, and that's a guarantee from the J-Mac.
Ale co tam, ja tu nie będę nic wycinał. <laughs> Pokażę wam to tak, jak po prostu mi się uda zrobić, uda nagrać. Już sobie to wcześniej ustaliłem. Mówiłem już wiele razy, że nikt nie jest idealny, nikt nie jest, że tak powiem,
Well, the first lap showed us some pretty decent driving The race still wide open, in my view, though.
dobry w, każdy, w każdą grę, nie? Ja w N F S-a nie jestem. Udaje mi się oczywiście, to jest dla takich własnych, prywatnych, prywatnych potrzeb i jakiejś tam swojej satysfakcji.
Anybody could take the cake here this afternoon.
Ale najważniejsza jest dobra zabawa, uwierzcie mi, że ja tą zabawę na razie wow, mam. Okej.
Turn one, the cars will go.
Tak więc podsumowując już ten temat, tę kwestię, jeśli chodzi o moje umiejętności gry w N F S-a na klawiaturze też trzeba to zaznaczyć. Choć pewnie na innym urządzeniu, że tak powiem, wskazującym nie byłoby lepiej. To jeśli chcecie... Ło! Jeśli interesują Was superanckie przejazdy, technika, w ogóle umiejętności z najwyższej półki, to zapraszam na inne kanały.
Lap number two almost Over and hey, just a word for the wise out there.
U mnie można zobaczyć e, po prostu to mój sposób zabawy, o, może tak, mój sposób e, gry w N F S-a, który daleki jest od ideału, umówmy się.
You don't want to be leaning over the barriers like that. Lean over to take pictures at any time from the track could cause serious damage. And I'm talking to you, baby.
Ale przecież to chyba nie o to chodzi, a może nie tylko o to. Ja muszę jeszcze popracować, muszę pozbierać.
Alrighty, Cooper crossing the line, and he is
Pozbierać moi... O, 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 o. Pozbierać muszę, moi drodzy, ponownie gotówkę i jeśli ja będę chciał coś zrobić, wykorzystując naprawdę to arcydzieło motoryzacji, <laughs> w sumie chodzi mi o muscle cary prawie wszystkie, tak w ogóle. No ale mówiąc konkretnie o tym, to muszę go naprawdę rozwinąć maksymalnie, a przynajmniej na tyle, na ile mi pozwoli zasób portfela.
like cats and dogs. Now we got one last turn.
Ła!
This could, oh, oh, you just knew that was gonna happen.
Aha, dobra, już widzę, jak będą wyglądały moje wyścigi. No niestety on się nie,
He's still moving. That's a good sign, but it looks like the car is
nie składa się tak, jakbym chciał, więc w tych mistrzostwach nie przeszaleję. Ale na razie się nie poddajemy. W ogóle się nie poddam. Żebyśmy mieli. Okej. No nie, no jeszcze musiałem tu się zawadzić, no. No i dobra, czwarte miejsce. Jakoś szczerze <laughs> mnie to nie zaskoczyło, ale szczerze jeszcze zwrócę uwagę na jedną rzecz. O ile wynik Angelo Ruleya i w sumie Taketa Joe'ego jest po, poza moim zasięgiem, to Pritchard w moim zasięgu. To prawie dwie, dwie sekundy. Dużo, dużo, bardzo dużo, ale jest to w moim zasięgu, więc mam nad czym pracować. Na chwilę obecną niestety najgorsze, czwarte, a w tym przypadku również ostatnie miejsce.
Well, what do you know about that?
I panowie, muszę naprawić.
Cayenne Cooper managed to pull one out. It's nice to see the guy's no flash in the pan.
Okej. Aha, tu mam napraw płacąc gotówką, a tutaj mam kupony.
I've heard a lot about him, so it's cool to see that he stepped up to the challenge.
Ciekawe, ile mam kuponów.
Nice. Very nice.
osiemnaście, no to spoko.
In case you didn't know it, we're, uh, wait, what did that guy's shirt say?
Będziemy na razie wykorzystywać kupony. Widzicie, i wyjaśniło się.
<laughs> No, wait, I'm not reading that out loud.
<laughs> Zlamiłem, nie? Okej, zdarza się.
<laughs>
Dobra.
Oh, my. Alrighty, what was I just talking about?
Nie wiem, kto się bardziej, kto się lepiej bawi, ja czy ten koleś w tle, <laughs> w grze.
By the way, everybody, please listen up. This one's important.
A może wy?
Got little Danny here.
Mam nadzieję.
Danny is five years old, loves tuner cars, and says he lost his mommy.
Dobra, zostały mi dwa wyścigi, których jeszcze nie ruszałem. Jest to drag na jedną czwartą.
Would Danny's parents please stop by the Lost and Found tent before the day is Also, there's a sky blue Subaru W R X S T I out of the parking lot, lights on, with lights on.
Eee, więc powtórka z rozrywki tak naprawdę. Eee, Tylko że o wiele krócej, o wiele szybciej to będzie trwało i zostały mi eliminacje sektorowe. E, czyli też nic nowego, wyścig, który już wielokrotnie widzieliście, jeśli nie umie, to w ogóle.
If it's yours, better get on out there or you're gonna need a jump to get on.
Okej, moi drodzy, więc to tyle, jeśli chodzi o te Mistrzostwa Chicago.
I think it's looking to be about that time. I'm gonna take a quick breather, maybe twenty minutes or so.
E, co wam mogę obiecać na koniec <laughs> na dzisiaj?
This is J-Mac in the tower.
Mogę wam obiecać, że zostanę mistrzem Chicago.
I'll be calling the races for you guys today at Super Promotion, and I'll be right back. Stick around.
E, tylko najprawdopodobniej wy tego nie zobaczycie. Znaczy, nie zobaczycie może moich osiągnięć, moich... Znaczy, inaczej, nie zobaczycie tego w praniu. O! Tak jak teraz mieliście okazję zobaczyć, jak mój... E, jak moje cudeńko, turkusowe cudeńko obija się o bandy, to niestety nie zobaczycie, jak się nie obija, jak jeździ super, jak jeździ szybko, jak wygrywa wszystkie wyścigi i jak przyczynia się do tego, że ja, czyli Brave, zostaję mistrzem Chicago. Pewnie tego nie zobaczycie, ale zobaczycie wyniki, zobaczycie osiągi, bo w najbliższym odcinku, ewentualnie odcinkach, e, zademonstruję wam to, pokazując, że najnormalniej w świecie udało mi się zdobyć pierwsze miejsce w Mistrzostwach Chicago. Na dzisiaj to by było tyle. Dzięki bardzo, dzięki, że oglądacie, dzięki, że czekacie do samego końca, bo wiem, że są tacy i naprawdę jeszcze raz serdeczne, wielkie dzięki. Zapraszam na kolejny odcinek. Ja jestem Brave, do usłyszenia. Cześć.